Chcesz łatwo zarządzać wynajmowanymi od Riwal maszynami? Zapytaj nas o portal strategicznego klienta My Riwal. Znajdź portal strategicznego klienta My Riwal na www.riwal.com. Sprawdzaj na bieżąco niezbędne informacje o wynajętych maszynach dzięki przejrzystej stronie podsumowania z filtrami według projektu, kierownika projektu czy dat. Oglądaj wszystkie zamówienia w Riwal w jednym miejscu w sekcji Moje zamówienia. Pobierz raport ze statusem zamówień w danym okresie. A z poziomu maszyny sprawdź szczegółowe parametry maszyny, zrób szybki zwrot sprzętu bez wysiłku, wynajmij taką samą maszynę na inny projekt, wezwij serwis do maszyny oraz pobierz dokumentację techniczną maszyny. Dzięki sekcji Nowe zamówienia zapytaj o maszynę, której jeszcze nie wynajmowałeś. Sprawdź parametry i diagram udźwigu, aby upewnić się, czy maszyna będzie spełniała Twoje oczekiwania. Wyślij zapytanie, a my potwierdzimy termin dostawy. Do swojego konta masz także dostęp przez aplikację na telefon My Riwal Rental. Zaloguj się na swoje konto przez aplikację. Aplikację My Riwal ściągniesz za darmo na swój telefon.